Prawo, ubezpieczenia, pożyczki, podatki. Pytania i odpowiedzi. Ekspert radzi. Darmowy poradnik dla Polonii.
Sergiusz Zgrzębski, agent pośrednictwa nieruchomości, a także coach, trener branży nieruchomości. Witam Państwa gorąco i serdecznie.
Jak inflacja może wpłynąć na ceny nieruchomości?
Inflacja wpłynie na ceny nieruchomości w tym roku dwojako. Po pierwsze, napędzać będzie dalszy wzrost cen nieruchomości, bowiem do tej inflacji na poziomie 7 i 8% będzie trzeba właśnie doliczyć normalną aprecjację nieruchomości. Przypominamy, że historycznie, statystycznie w całej Ameryce nieruchomości rosną co roku przeciętnie o 3,3%, także do sumy inflacji 7 i 8% można doliczyć średnią cenę aprecjacji nieruchomości, co już daje nam ponad 10% wzrost. Analitycy rynku i specjaliści branży nieruchomości przewidują, że w rejonie Chicago w tym roku dalej będziemy widzieć aprecjację na poziomie rocznym w skali 15%. Także nieruchomości nadal do góry, a inflacja powodować będzie również fakt, że coraz mniej z kwalifikujących się do tej pory na nieruchomości będzie mogło skorzystać z oferty kredytowej i zakupić na kredyt swoje nieruchomości. No to jest jedynie z jednej strony negatywnym czynnikiem dla samych kupujących, dla całego rynku, jednak jest to czynnikiem pozytywnie wpływającym na to, co dzieje się na rynku, bowiem jak wiemy, od początku pandemii koronawirusa i nawet jeszcze wcześniej do czynienia mamy z historycznym brakiem inwentarza, historycznym brakiem domów, co powoduje, że sytuacja jedynie pogarsza się z miesiąca na miesiąc i właściwie dno widzieliśmy w listopadzie ubiegłego roku, kiedy to na jednego sprzedającego przypadało w całej Ameryce około statystycznie 17 kupujących, a więc wiemy, że inflacja powodować będzie ceny do góry. Tak samo sprawi, że wielu z tych, którzy kwalifikowali się na pożyczkę, w tym momencie już nie będzie w stanie zakwalifikować się na tą pożyczkę, ponieważ koszta utrzymania życia, koszta, które codziennie ponosimy względem tego, co zarabiamy, będą już zbyt wysokie. Także inflacja ochłodzi nieco ten rozgrzany rynek nieruchomości, chociaż dla kupujących nadal będzie to doskonały czas, by Zakupić nieruchomość. No i cóż, i cieszyć się tym, że idzie ona w górę. Jak wspomnieliśmy, 15% rocznej aprecjacji tylko w tym roku, co oznacza, że nieruchomość, którą kupimy za 200 tysięcy dolarów pod koniec 2022 roku powinna warta być już 230 tysięcy. Czy tak się stanie? Czas pokaże, a ja proszę o telefony ze wszystkimi pytaniami. 630 935 6135, Sergiusz Zgrzębski na internecie, Sergio Sells Chicago lub na Facebooku Domy Sergio.
Wyślij pytanie do eksperta już teraz. redakcja@amerykapopolsku.com lub dzwoń 224 288 8820.